Nie mówili o tym, że nie można.
Ale Nonek też się zgubił.
No to.
Czekaj, no
Walka, walka! Łap, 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 łap. Podejdź, podejdź, Piotrek! Stój, stój! Piotrek, teraz na gazie, teraz na gazie, już! Kurde mać, no. No i...
Sam!
Kurde mać!
Za późno.
Dawaj, dzik, do końca! Do końca, dzik!
Dawaj sam, drugę! Jest!
O, pięknie! Pierwsza, pierwsza!
Nie podawaj mu nonek! Widzisz, jak to się kończy. Wód!
Graj mu mocniej, Florek!
Pójdź bramkarza.
Zmiana. Graj już, graj! Rozegrajcie.
Krycha jest!
Nie ciągnijcie, rozegrajcie! No i zagra.
Środek graj, środek graj!
Już, już, przejąć piłkę do ziemi. Na plecy go weź. Masz krychę, Krystiana.
Graj tym co.
Jeszcze raz mu się pokaż. Kurde, ale przyjęcie. Spokojnie.
Jedź, jedź sam, Jozi, no jedź sam!
Karol, chodź. Karol, chodź. Szybko wchodź. Dużo czasu. Spokój, spokój, spokój. Masz krychę. Puść go jeszcze raz. Kurwa, spóźnione do tyłu. Daj do tyłu, na spokój. O właśnie, rozklepać, rozklepać. My mamy przewagę. Ale pokazać się, Krycha. O właśnie, tu teraz.
Podejdź tu.
Karol, zostań w środku.
Masz krychę.
Dobra, już krychę, już krychę. Za spóźnione to jest. Na drugą, na drugą. Aj, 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 aj. Po ziemi, po ziemi.